Samolot, który nikomu nie był potrzebny, choć potrafił wylądować nawet na boisku piłkarskim. Wyobraź sobie samolot, który powstał z desperacji i marzeń jednocześnie. Maszynę, która miała zmienić oblicze wojskowego transportu i wywrócić do góry nogami całą strategię zaopatrzenia armii. Był to projekt, który obiecywał, że nawet tam, gdzie kończy się droga i zaczyna błoto, gdzie pas startowy jest krótszy niż szkolne boisko, a teren bardziej przypomina pole ryżowe niż lotnisko, ta maszyna zdoła usiąść, rozładować czołg i unieść się z powrotem w powietrze. Brzmi jak science fiction, a jednak wydarzyło się naprawdę. Powstał samolot, który mógł wylądować na przestrzeni wielkości zwykłego boiska piłkarskiego, ale paradoksalnie nikomu nie był potrzebny. Wojna w Wietnamie była testem nie tylko dla żołnierzy, ale też dla całego zaplecza technicznego. Tam, w dżungli i w górach, stare maszyny, które do tej pory uważano za niezawodne konie robocze, nagle okazały się niewystarczające. Zbyt długie pasy startowe były luksusem, na który nikt nie mógł sobie pozwolić. Często trzeba było lądować w miejscach, gdzie ziemia trzęsła się pod ciężarem maszyn, a piloci modlili się, by koła nie ugrzęzły w miękkim podłożu. Wtedy właśnie pojawiła się idea czegoś nowego. Transportowca zdolnego dokonać niemożliwego. Stany Zjednoczone postawiły sprawę jasno. Potrzebny był samolot, który zabierze ogromny ładunek, wystartuje z krótkiego kawałka pasa i bezpiecznie wyląduje nawet na dzikim, nierównym terenie. To nie miała być ewolucja starego rozwiązania, ale rewolucja. Wyzwanie rzuciła armia, a odpowiedź padła ze strony gigantów lotnictwa. Wśród nich wyróżniał się Boeing, który odważył się sięgnąć po pomysł, o jakim do tej pory mówili tylko naukowcy z NASA. To, co proponowali inżynierowie, wydawało się szaleństwem. Silniki umieszczone wysoko, nad skrzydłami miały sprawić, że strumień spalin będzie opływał powierzchnię płata, zwiększając siłę nośną w sposób dotąd niespotykany. W teorii miało to pozwolić na start i lądowanie na odcinkach krótszych niż czterysta metrów. Coś, co jeszcze kilka lat wcześniej uznano by za czystą fantazję. A jednak testy w tunelach aerodynamicznych potwierdziły, że to działa. I tak, na deskach kreślarskich zaczął powstawać kolos, który miał udowodnić, że niemożliwe nie istnieje. Projekt, o którym mówiono, że jeśli uda się zrealizować, to całe wojskowe lotnictwo wejdzie w nową erę. Nikt wtedy nie podejrzewał, że ten samolot, mimo genialnych rozwiązań i niebywałych wyników, skończy jako muzealna ciekawostka. Kiedy wreszcie nadszedł dzień pierwszego lotu, napięcie sięgało zenitu.
Był dziewiątego sierpnia roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, gdy prototyp gigantycznego transportowca wzbił się w powietrze nad pustynnym pasem bazy Edwards. To, co działo się potem, wyglądało jak scena z filmu. Maszyna, o której wielu mówiło, że jest zbyt ciężka, zbyt odważna w konstrukcji i zbyt nowatorska, oderwała się od ziemi z lekkością drapieżnego ptaka. Świadkowie tego wydarzenia pamiętali huk silników, kurz wzbijający się w powietrze i uczucie, że oto rodzi się coś naprawdę wielkiego. Pierwsze minuty lotu były dla pilotów próbą odwagi, bo każdy wiedział, że teoria i praktyka to dwa różne światy. Jednak już po kilku chwilach wszystko stało się jasne. Projekt Boeinga działał. Samolot utrzymywał się w powietrzu stabilnie, reagował płynnie na stery, a jego zachowanie zdawało się zaprzeczać logice. Potrafił latać wolniej niż wiele małych maszyn, a jednocześnie nabierał wysokości szybciej niż jakikolwiek inny transportowiec w historii amerykańskiego lotnictwa. Media szybko podchwyciły sensację. Gazety pisały o cudzie inżynierii, o samolocie, który mógłby wylądować praktycznie wszędzie. Piloci testowi opowiadali o sytuacjach, gdy maszyna opadała na ziemię to niemal pionowo, zatrzymując się po kilkuset metrach, jakby korzystała z magii. Inżynierowie podawali suche liczby, a tłum bił brawo. Ale prawdziwe wrażenie robiło to, że samolot z łatwością radził sobie z tym, co dla Herkulesa było nieosiągalne. To jednak był dopiero początek. Każdy kolejny test odkrywał kolejne granice, które ta maszyna łamała bez wysiłku. Wojskowi obserwatorzy notowali wyniki i kiwali głowami z niedowierzaniem. Maszyna, która powstała z potrzeby chwili, nagle stała się kandydatem do tytułu najważniejszego transportowca w historii. Kulminacją prób i pokazem, który miał wstrząsnąć całym światem wojskowego lotnictwa, był moment, gdy do ładowni maszyny wprowadzono czołg ważący ponad sto tysięcy funtów. Samo widowisko wciągania potężnej maszyny bojowej do wnętrza samolotu wyglądało jak z innej epoki. Żołnierze, inżynierowie i dziennikarze patrzyli oszołomieni. Wydawało się niemożliwe, by transportowiec był w stanie wznieść się w powietrze z takim balastem. A jednak, gdy silniki zawyły, a skrzydła otulił strumień spalin kierowany ku ziemi, gigant oderwał się od pasa startowego i poszybował ku niebu. Jeszcze większe wrażenie robiły próby lądowania. Piloci podchodzili do pasa w tempie, które dla innych samolotów transportowych oznaczałoby ryzyko przeciągnięcia i katastrofy. Tutaj jednak inżynieryjna magia działała bezbłędnie. Samolot dotykał ziemi, a po zaledwie kilkuset metrach stawał nieruchomo, jakby zatrzymała go niewidzialna ręka. Pewnego dnia zademonstrowano manewr, który przeszedł do historii. Lądowanie na odcinku krótszym niż standardowe boisko piłkarskie. Widzowie przecierali oczy ze zdumienia, a wojskowi zapisywali w raportach słowa niebywałe, niespotykane, rewolucyjne.
Nic dziwnego, że w Pentagonie pojawiły się szeptane rozmowy o tym, że oto powstała maszyna, która w razie wojny może przenieść sprzęt tam, gdzie nie istnieją drogi ani lotniska. Gdziekolwiek armia potrzebowała wsparcia, ta bestia mogła tam usiąść, wysadzić ładunek i ponownie wzbić się w powietrze. Zaczęto snuć plany o przerzucie całych jednostek pancernych na trudno dostępne tereny i o nowej erze logistyki wojskowej. Ale im głośniej mówiono o sukcesach, tym większy cień kładł się nad przyszłością projektu. Bo chociaż technika zachwycała, to polityka i rzeczywistość gospodarcza zaczynały układać inny scenariusz. Samolot, który miał być dumą amerykańskiego lotnictwa, został poddany serii prób, jakich nie wytrzymywała żadna inna maszyna transportowa. Jednym z najbardziej widowiskowych etapów testów były loty w ekstremalnych warunkach klimatycznych. Boeing wysłał prototyp do mroźnej Alaski, gdzie śnieg i lód zamieniały pas startowy w zdradliwą taflę, a silny wiatr smagał konstrukcję niczym wichura na oceanie. Tam, w lodowej ciszy, miało się rozstrzygnąć, czy cud inżynierii poradzi sobie nie tylko na równych wojskowych pasach, ale też w najtrudniejszych zakątkach globu. Pierwsze podejścia były jak scena z koszmaru pilotów. Pas krótki, zasypany śniegiem, wokół tylko biel i lodowe zaspy. Piloci mieli pełną świadomość, że w razie błędu nie będzie gdzie uciec. A jednak maszyna podeszła spokojnie, jakby sama wiedziała, że jej zadaniem jest udowodnić przewagę nad światem. Osiadła na śnieżnej nawierzchni miękko, zatrzymując się w dystansie krótszym niż zakładały najbardziej optymistyczne raporty. To był triumf technologii. Transportowiec pokazał, że wyląduje nawet tam, gdzie inne samoloty nie odważyłyby się podejść. Kolejnym testem były loty z niewiarygodnie niską prędkością. Samolot mógł utrzymywać się w powietrzu przy prędkości, która dla większości maszyn oznaczała przeciągnięcie i spadek. Piloci manewrowali nim nad pustynią tak wolno, że obserwatorzy porównywali jego zachowanie do helikoptera, a nie do kolosa zdolnego unieść czołg. To było jak złamanie praw fizyki. Inżynierowie tłumaczyli to działaniem efektu Coandy i unikalnym kształtem skrzydeł. Ale zwykli widzowie widzieli tylko jedno. Cudowną maszynę, która potrafiła więcej niż ktokolwiek się spodziewał. Nie wszystko jednak przebiegało idealnie. Testy wykazały, że opór powietrza był większy niż zakładano. Aerodynamika, choć rewolucyjna, miała swoje ciemne strony. Inżynierowie zauważyli, że przy wyższych prędkościach maszyna zużywa więcej paliwa niż przewidywano. Rozpoczęto gorączkowe prace nad poprawkami. Dodano generatory wirów, zmieniono kształt niektórych elementów gondoli silnikowych i wprowadzono korekty w podwoziu. Każda modyfikacja dawała niewielką poprawę, ale prawdziwą walką nie były już tylko testy techniczne. Cień polityki i ekonomii coraz mocniej kładł się na przyszłości projektu. Bo choć samolot spełniał, a nawet przekraczał wymagania armii, świat zmieniał się szybciej niż przewidywali jego twórcy.
W Pentagonie coraz głośniej pytano, czy naprawdę potrzeba nowej maszyny do taktycznych misji, skoro kończyła się wojna w Wietnamie, a priorytety strategiczne U S A zaczynały wyglądać zupełnie inaczej. Gdy zakończyła się wojna w Wietnamie, a Amerykanie powoli wycofywali się z Azji, w Waszyngtonie zaczęto na nowo układać listę priorytetów. W pierwszej połowie lat siedemdziesiątych kraj pogrążył się w kryzysie paliwowym po wojnie Jom Kippur. Ceny ropy wzrosły kilkukrotnie, a całe lotnictwo musiało liczyć każdy galon paliwa. W takiej atmosferze pojawiły się pytania, czy naprawdę warto inwestować miliardy w samolot, który miał być królem krótkich pasów, skoro konflikt, dla którego go projektowano, właśnie się zakończył. Generałowie analizowali raporty i widzieli czarno na białym. Prototyp Boeinga przekraczał wszystkie wymagania. Startował krócej, lądował szybciej, przenosił więcej i radził sobie w warunkach, gdzie inne maszyny zawodziły. Ale politycy i ekonomiści pytali o coś zupełnie innego. Co dalej, gdy wojna już się skończyła? Dla nich liczyły się nie rekordy, lecz długofalowe plany, a te mówiły jasno. Armia potrzebowała teraz czegoś większego, zdolnego do lotów międzykontynentalnych z ogromnym ładunkiem. Transport taktyczny schodził na dalszy plan. Na początku roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego w sztabie Sił Powietrznych pojawił się dokument, który wywrócił sytuację do góry nogami. Zaproponowano w nim, by stworzyć jeden samolot łączący możliwości transportu taktycznego i strategicznego. To był cios dla Boeinga. Ich cud inżynierii został stworzony jako maszyna typowo taktyczna, a nagle armia zaczęła mówić o nowym priorytecie. O gigantach zdolnych latać przez ocean i przerzucać całe dywizje. Mimo że testy Y C czternaście przechodziły pomyślnie, projekt powoli zamieniał się w polityczny problem. Generałowie, którzy jeszcze wczoraj kiwali głowami z zachwytu podczas pokazów lądowania na długości boiska piłkarskiego, dziś stawali pod presją budżetów i nowych strategii. Na korytarzach Pentagonu szeptano, że samolot jest zbyt dobry w tym, czego już nie potrzeba. Boeing walczył. Prezentował raporty, organizował kolejne demonstracje, dowodził, że ich maszyna może wypełnić także zadania strategiczne, jeśli dać jej szansę. Jednak bieg historii był bezlitosny. Kryzys paliwowy i zmiana doktryny wojskowej sprawiały, że cudowna maszyna zaczynała wyglądać jak rozwiązanie dla wczorajszych problemów. W końcu nadszedł moment, którego inżynierowie Boeinga bali się najbardziej. Pod koniec lat siedemdziesiątych Pentagon ogłosił, że program A M S T, w ramach którego powstał cudowny transportowiec, zostaje zamknięty. Oficjalny powód był jasny i brutalny. Armia potrzebowała teraz samolotu strategicznego, a nie taktycznego. To nie była decyzja oparta na wadach technicznych, bo ich niemal nie było, lecz na zimnej kalkulacji polityków i generałów.
Dla ludzi, którzy przez lata pracowali nad tym gigantem, była to zdrada. Wszyscy wiedzieli, że maszyna spełniała wszystkie wymagania, a w wielu przypadkach je przewyższała. Potrafiła przenieść czołg, lądować na odcinku krótszym niż szkolne boisko i startować tam, gdzie inne samoloty nie miały żadnych szans. A jednak polityka uznała, że to nie wystarczy. W grudniu roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego projekt został oficjalnie zamknięty. W prasie pojawiły się chłodne komunikaty o zmianie strategii, ale w hangarach panowała atmosfera żałoby. Dwaj piloci, którzy wielokrotnie udowadniali potencjał tej maszyny, wspominali później, że dzień ogłoszenia decyzji był dla nich bardziej bolesny niż niejeden wypadek lotniczy. Wiedzieli, że biorą udział w czymś przełomowym, a teraz musieli patrzeć, jak ich wysiłek trafia do archiwów. Zamiast Y C czternaście rozpoczęto pracę nad nowym programem nazwanym C X. Jego celem było stworzenie samolotu, który połączy możliwości transportu taktycznego i strategicznego. To właśnie z tej koncepcji narodził się późniejszy Globemaster. Kolos, który miał stać się ikoną amerykańskich sił powietrznych w kolejnych dekadach. Ale choć to właśnie Globemaster trafił do produkcji i zapisał się w historii, każdy, kto znał początki, wiedział, że bez Boeinga i jego rewolucyjnego eksperymentu ta droga wyglądałaby zupełnie inaczej. Jednak historia samolotu nie zakończyła się w chwili decyzji Pentagonu. Dwa prototypy, które zdążyły wzbić się w powietrze i pokazać swoją potęgę, wciąż istniały. I to one miały stać się niemymi świadkami tego, jak świat wojskowego lotnictwa odrzucił coś, co mogło zmienić zasady gry. Dwa prototypy, które powstały w ramach projektu, nie zniknęły w ciszy. Pierwszy z nich, oznaczony numerem seryjnym siedemdziesiąt dwa tysiące sto osiemdziesiąt siedem trzy, odbył swój dziewiczy lot w sierpniu roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Drugi, o numerze siedemdziesiąt dwa tysiące sto osiemdziesiąt siedem cztery, dołączył kilka miesięcy później. Choć oba samoloty formalnie utraciły przyszłość bojową w chwili, gdy Pentagon zamknął program, ich historia dopiero się zaczynała. Pierwszy prototyp trafił ostatecznie do słynnego Pima Air and Space Museum w Arizonie. Do dziś jego sylwetka góruje nad innymi eksponatami, przyciągając wzrok każdego odwiedzającego. To nie jest zwykła maszyna muzealna. To symbol, który miał zmienić całą doktrynę wojskowego transportu. Drugi egzemplarz został wysłany na pustynię Davis-Monthan, do ogromnego boneyardu, gdzie w rządowych hangarach i na otwartych placach spoczywają tysiące samolotów. Tam, wśród zapomnianych gigantów, przetrwał jako niemego świadka epoki wielkich ambicji i jeszcze większych politycznych kalkulacji.
Ale obecność tych maszyn nie umknęła uwadze świata. Już w drugiej połowie lat siedemdziesiątych w prasie pojawiły się pogłoski, że radzieccy agenci śledzili każdy szczegół dotyczący tego transportowca. Amerykanie wiedzieli, że takie informacje mogły być łakomym kąskiem dla Moskwy, bo przewaga w lotnictwie transportowym oznaczała przewagę w zdolności do błyskawicznego przerzutu wojsk. Krążyły historie o tym, że radzieccy inżynierowie w tajemnicy zdobyli dokumentację projektu i na jej podstawie zaczęli pracować nad własną maszyną z silnikami umieszczonymi nad skrzydłami. Kilka lat później na pokazach lotniczych pojawił się Antonow oznaczony numerem siedemdziesiąt dwa. Gdy zachodni obserwatorzy zobaczyli jego konstrukcję, nie mogli uwierzyć własnym oczom. Silniki nad skrzydłami, niemal identyczny kształt płata i podobna koncepcja aerodynamiczna. To wyglądało jak kalki z projektu Boeinga. Plotki o szpiegostwie tylko przybrały na sile. Oficjalnie nikt niczego nie potwierdził, ale w cieniu zimnej wojny wszyscy byli przekonani, że to nie był przypadek. W efekcie transportowiec, który nigdy nie trafił do służby, stał się legendą nie tylko w U S A, ale także inspiracją, a może i kopią w obozie przeciwnika. To paradoks, który jeszcze mocniej podkreślał niezwykłość tej konstrukcji, odrzuconej przez własną armię, ale kopiowanej przez rywala, który dostrzegł w niej potencjał. Choć projekt został zamknięty, jego dziedzictwo okazało się potężniejsze niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Boeing Y C czternaście, bo tak nazywano ten transportowiec, nie trafił do masowej produkcji, ale zasiał ziarno, które wykiełkowało w kolejnych dekadach. Inżynierowie, którzy pracowali przy tym projekcie, zostali później zaangażowani w rozwój nowego programu, oznaczonego jako C X. To właśnie z tego programu narodził się Globemaster, czyli gigant zdolny zabrać ogromne ilości sprzętu na międzykontynentalne dystanse. Choć formalnie Globemaster wywodził się z konkurencyjnego projektu McDonnell Douglas Y C piętnaście, każdy ekspert wiedział, że bez Y C czternaście nie wyglądałby tak, jak wyglądał. Wiele rozwiązań zastosowanych w rewolucyjnym samolocie Boeinga zostało przetestowanych, udoskonalonych i później wykorzystanych. Chodziło nie tylko o koncepcję lądowania na krótkich dystansach, ale też o zaawansowaną awionikę. Y C czternaście jako jeden z pierwszych wojskowych transportowców miał cyfrowy system prezentacji danych. Coś, co wtedy brzmiało futurystycznie, a dziś jest standardem w każdym kokpicie. To, co inżynierowie Boeinga nazwali górnym obmywaniem powierzchni, czyli kierowaniem strumienia silników nad skrzydłem, wyprzedziło swoje czasy. Choć nie zostało w pełni wykorzystane w Globemasterze, zasada ta zainspirowała dalsze badania, które doprowadziły do powstania nowych koncepcji aerodynamicznych. Nawet w lotnictwie cywilnym zaczęto mówić o tym, że innowacje wojskowe mogą znaleźć zastosowanie w przyszłości.
Dla pilotów, którzy mieli okazję prowadzić ten samolot, doświadczenie było czymś niezapomnianym. Jeden z nich wspominał po latach, że kiedy pierwszy raz podszedł do lądowania przy prędkości niewiele wyższej niż dziewięćdziesiąt dziewięć mil na godzinę, czuł się tak, jakby sterował czymś pomiędzy helikopterem a pełnowymiarowym odrzutowcem. To było uczucie obcowania z maszyną, która łamała zasady fizyki, a jednak była całkowicie posłuszna. Wpływ Y C czternaście sięgał jednak dalej niż tylko do Globemastera. W Europie i Azji konstruktorzy patrzyli na ten projekt jak na symbol amerykańskiej odwagi inżynieryjnej. Radziecki Antonow siedemdziesiąt dwa nie był jedyną konstrukcją, która nosiła ślady inspiracji. Wielu ekspertów twierdziło, że koncepcja krótkiego startu i lądowania, zrodzona w U S A, zmusiła cały świat do przemyślenia, czym powinien być nowoczesny samolot transportowy. Paradoks polegał na tym, że ojczyzna tej technologii nigdy nie wykorzystała jej w pełni. Stany Zjednoczone wolały postawić na gigantów strategicznych, podczas gdy inne kraje czerpały pełnymi garściami z odrzuconych pomysłów Boeinga. To tylko potęgowało legendę. Opowieść o maszynie, która mogła zmienić bieg historii, ale została zapomniana przez własnych twórców, by później powrócić w cieniu konkurentów. Z biegiem lat dwa istniejące egzemplarze Y C czternaście stały się czymś więcej niż tylko stalowymi kadłubami pokrytymi farbą i kurzem. Dla pasjonatów lotnictwa były one niczym relikwie, świadectwem epoki odwagi i innowacji, która została nagle zatrzymana przez zimne kalkulacje polityczne. W Arizonie, w Pima Air and Space Museum, sylwetka tego kolosa przyciągała spojrzenia od pierwszej chwili. Odwiedzający zatrzymywali się przed nim jak przed pomnikiem. Każdy, kto znał historię, wiedział, że patrzy na coś, co mogło zmienić losy wojskowego transportu. Drugi egzemplarz spoczywał w Davis-Monthan, w słynnym Boneyardzie, ogromnym cmentarzysku samolotów, gdzie rzędy maszyn stoją jak żołnierze w wiecznym apelu. Wśród tysięcy odrzutowców, bombowców i transportowców Y C czternaście wyróżniał się sylwetką i charakterystycznym układem silników nad skrzydłami. Niektórzy miłośnicy lotnictwa twierdzili, że przejście obok tego samolotu wywołuje dreszcze, jakby wciąż unosiła się wokół niego aura niedokończonej misji. Wokół maszyn zaczęła narastać legenda. W środowisku pilotów i inżynierów krążyło pytanie, co by było, gdyby ten projekt nie został zamknięty? Czy Amerykanie mogliby szybciej i skuteczniej reagować w kryzysach humanitarnych, dostarczając pomoc w miejsca, gdzie nie ma lotnisk? Czy armia mogłaby zyskać przewagę, przerzucając jednostki w rejony, które do tej pory były niedostępne? To pytanie stało się niemal mitem, powtarzanym przy każdej okazji, gdy temat krótkiego startu i lądowania wracał w dyskusjach.
Dziennikarze i historycy lotnictwa coraz częściej wracali do historii Y C czternaście, porównując go z konstrukcjami, które faktycznie weszły do służby. Wielu podkreślało, że ten projekt wyprzedził swoje czasy o dekady. Nawet w latach dziewięćdziesiątych, gdy Globemaster trafił do służby, wciąż można było znaleźć ekspertów, którzy z nostalgią wspominali, że pierwszy krok w stronę tej technologii zrobił właśnie Boeing ze swoim eksperymentalnym transportowcem. Z biegiem lat wokół prototypów narosła też aura tajemnicy. Pojawiały się pogłoski, że radzieccy agenci fotografowali maszyny w muzeach, szukając szczegółów, które umknęły im w czasie zimnej wojny. W świecie pełnym teorii spiskowych Y C czternaście stał się symbolem amerykańskiego geniuszu, który został zmarnowany przez politykę, ale jednocześnie podziwianym i kopiowanym przez rywali. Dziś, gdy patrzymy na dwa ocalałe egzemplarze Y C czternaście, widzimy nie tylko metal i nitowane panele. Widzimy historię o wielkich marzeniach i brutalnym zderzeniu z rzeczywistością. Ten samolot udowodnił, że potrafi rzeczy niemożliwe. Lądować na odcinku krótszym niż boisko piłkarskie, unieść czołg ważący ponad sto tysięcy funtów, wznosić się trzy razy szybciej niż Herkules i latać tak wolno, że zdawał się wisieć w powietrzu. To była maszyna, która mogła zmienić bieg wojskowej logistyki, ale nigdy nie dostała swojej szansy. Amerykańskie siły powietrzne odwróciły się od niej w imię nowej doktryny i nowych celów, a świat pozostał z pytaniem, co by było, gdyby. Czy gdyby Y C czternaście trafił do produkcji, konfliktom końca dwudziestego wieku towarzyszyłby zupełnie inny obraz przerzutu wojsk? Czy w operacjach humanitarnych mógłby uratować tysiące istnień, lądując tam, gdzie nikt nie wyobrażał sobie lądowania? Dziś jeden z prototypów stoi w muzeum w Arizonie, drugi w Boneyardzie Davis-Monthan. Milczące kolosy, które przypominają, że historia lotnictwa pełna jest nie tylko zwycięzców, ale i zapomnianych bohaterów. Y C czternaście nigdy nie został bohaterem frontowych raportów, ale stał się bohaterem wyobraźni. Dowodem, że inżynieria potrafi wyprzedzić politykę o całe dekady. A dla nas, widzów i pasjonatów, pozostaje pytanie, które pali wciąż tak samo mocno. Jak wyglądałby świat, gdyby ten samolot naprawdę dostał swoją szansę? Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw komentarz, daj lajka i zasubskrybuj kanał, bo takich opowieści o zapomnianych gigantach lotnictwa będzie tu jeszcze wiele.